Jeśli będziesz polegać wyłącznie na płacy minimalnej, prawda jest brutalna. Całe twoje życie minie i nadal będziesz wiązać koniec z końcem. A najgorsze, nikt nie uczy cię, jak to zmienić. Wręcz przeciwnie, mówią, żeby więcej pracować, przyjąć 5% podwyżki jako zwycięstwo i mieć nadzieję, że emerytura wszystko rozwiąże. Ale co jeśli powiem ci, że możesz pomnożyć swoją pensję 10 razy w ciągu zaledwie 2 lat, zaczynając dokładnie tam, gdzie jesteś teraz? Nie, to nie jest cud, to nie jest piramida. I nie jest to też pusta obietnica, którą słyszeliście wcześniej. To metoda, to strategia. Tak na co dzień myślą i działają polscy milionerzy i miliarderzy, którzy zaczynali od zera. Nie czekają na podwyżki, tworzą własne źródła pieniędzy i konsekwentnie generują bogactwo. I uwierz mi, dzięki odpowiednim narzędziom ty też możesz. W tym filmie pokażę Ci, jak wyrwać się z cyklu przetrwania i prostymi i inteligentnymi krokami zbudować ścieżkę do zwielokrotnionej płacy minimalnej i życia, w którym w końcu masz kontrolę nad swoją finansową przyszłością, a co najlepsze, bez konieczności czekania dziesięcioleci. Przejdźmy od razu do tego, co działa. Gotowy na zmianę gry? Wiele osób w Polsce wstaje wcześnie, stawia czoła mrozowi, ciężko. Pracuje, a pod koniec miesiąca ledwo może oddychać. Życie za płacę minimalną to nie tylko konieczność płacenia wysokich rachunków. To poczucie, że pieniądze wyciekają jak woda między palcami. Jest to cicha walka, o której niewielu mówi otwarcie, ale którą codziennie przeżywają miliony. Ale oto mocna prawda. To nie wysokość pensji definiuje twoją przyszłość finansową, ale to, co z nią zrobisz. A kto to zrozumie, zmienia całą grę. Większość uważa, że o bogactwie możesz marzyć tylko wtedy, gdy urodziłeś się ze srebrną łyżką lub otrzymałeś magiczną premię. Historia pokazuje jednak coś innego. Wielu milionerów, a nawet miliarderów zaczynało od zarabiania niewiele, znacznie mniej niż mogłoby się wydawać. Różnica? Wcześnie nauczyli się finansować marzenia, zanim wydadzą pieniądze na pragnienia. Nawet mając niewiele, wykształcili nawyk inwestowania, uczenia się i budowania. I to rzeczywiście generuje prawdziwe bogactwo, nawet zaczynając od płacy minimalnej. Jeśli więc dzisiaj twoim wyzwaniem jest zapewnienie opłacalności płacy minimalnej, nie zniechęcaj się. Całkowicie możliwe jest odwrócenie tej sytuacji. Ale pierwszym krokiem jest zrozumienie, że zanim zaczniesz zarabiać więcej, musisz kontrolować to, co już masz. Opanowanie każdej złotówki, która przechodzi przez twoje ręce, to sekret torowania drogi do wzrostu. I właśnie o tym kluczowym, pierwszym ruchu będziemy teraz mówić. Największy zwrot zaczyna się tam, gdzie prawie nikt nie patrzy, pod kontrolą.
Podczas gdy większość ludzi goni za większą ilością pieniędzy, nie wiedząc dokładnie, dokąd zmierza to, co już mają, ci, którzy generują bogactwo, dominują w każdej złotówce, która przychodzi i wychodzi. Nie ma znaczenia, czy dzisiaj pensja jest minimalna. Kontrolowanie ma większą moc niż zarabianie więcej i wydawanie wszystkiego. Bez tej kontroli nawet osoby o wysokich dochodach mogą zbankrutować. A kontrola nie polega na cierpieniu. Chodzi o zdobywanie prawdziwej wolności krok po kroku. Praktyczna wskazówka: zapisz wszystko. Każda kawa, każdy transport, każdy drobny wydatek, który wydaje się nieszkodliwy. Użyj prostych aplikacji, a nawet starego notatnika. Nie ma to znaczenia, ważne jest, aby pieniądze były widoczne. To imponujące, jak samo zapisywanie rzeczy całkowicie zmienia twój stosunek do konsumpcji. Nagle to, co wydawało się nie do uratowania, zaczyna zamieniać się w drobne oszczędności, które przy dyscyplinie mogą sfinansować przyszłe inwestycje i otworzyć drzwi do generowania bogactwa. A kiedy zaczniesz widzieć, dokąd trafiają pieniądze, zdasz sobie sprawę z czegoś magicznego. Istnieją ciche wycieki, które, jeśli zostaną skorygowane, mogą stać się twoim pierwszym kapitałem do zainwestowania. Ponieważ zanim nauczysz się, jak stać się bogatym, musisz nauczyć się, jak co miesiąc przestać być biednym. I z tej nowej perspektywy pojawia się jeszcze większa potrzeba stworzenia nowych źródeł wejścia, które teraz zbadamy. Kiedy twoja pensja wydaje się niewystarczająca na wszystko, co potrzebujesz i chcesz zrobić. Rozwiązaniem nie jest po prostu odcięcie się od wszelkich przyjemności, ale stworzenie nowego napływu pieniędzy. I tu kryje się jeden z mało znanych sekretów polskich milionerów. Nikt nie staje się bogaty, opierając się tylko na jednym źródle dochodu. Zawsze znajdują sposób na sfinansowanie pobocznych marzeń, czy to poprzez sprzedaż umiejętności, produktów czy pomysłów. Małe źródła dzisiaj mogą jutro zamienić się w wielkie fortuny. I zanim ktoś powie, ale ja nie mam nic do sprzedania, powiedzmy sobie szczerze, każdy ma coś do zaoferowania. Możesz udzielać prywatnych lekcji, sprzedawać lokalne produkty online, oferować usługi tłumaczeniowe, ogrodnictwo, marketing cyfrowy, a nawet odsprzedawać produkty innych osób. Dziś dzięki platformom takim jak Allegro i OLX można zacząć bez konieczności zakładania gigantycznej firmy. Sekret jest prosty. Nie pogardzaj najmniejszymi. Każde dodatkowe 500 zł miesięcznie może być paliwem do generowania prawdziwego bogactwa. Kiedy zrozumiesz, że pomnażanie swojej pensji to nie czekanie na cud, a raczej stworzenie systemu nowych źródeł, zmienisz zdanie. Przechodzisz z pozycji kto otrzymuje do kto buduje.
A kiedy pojawiają się nowe dochody, pojawia się ważne pytanie: co zrobić z pierwszym dodatkowym zyskiem? I właśnie temu wyborowi, który określa, kto się wzbogaci, a kto pozostanie w więzieniu, zajmiemy się teraz. Kiedy na twoim koncie pojawią się pierwsze dodatkowe pieniądze, pokusa jest ogromna. Kup coś, o czym marzysz od jakiegoś czasu. Wybierz się na szybką wycieczkę lub spraw sobie drogi prezent. Ale oto sekret tych, którzy naprawdę generują bogactwo. Pierwszy zysk nie jest przeznaczony na wydawanie, ale na sadzenie. To właśnie od tego momentu musisz zacząć finansować swoją przyszłą wolność, nawet jeśli kwota wydaje się zbyt mała, aby zrobić różnicę. Różnica nie polega na wartości, lecz na przyzwyczajeniu. Pierwszą praktyczną zasadą jest podzielenie zysku na trzy części. Jedną na ponowne inwestowanie w to, co wygenerowało te pieniądze, drugą na inwestowanie w aktywa finansowe. I małą część na nagrodę dla siebie. Tak, ważne jest, aby celebrować dyscyplinę. Chcesz prawdziwych przykładów? Jeśli zarobiłeś dodatkowe 1000 zł, zainwestuj 500 zł w działalność, która przyniosła zysk, 400 zł zainwestuj w solidny fundusz inwestycyjny typu WIG20 lub fundusz nieruchomości, a 100 zł przekaż na skromny obiad. W ten sposób rozwijasz się i utrzymujesz równowagę. Ten typ mentalności odróżnia tych, którzy po prostu ciężej pracują, od tych, którzy zbijają prawdziwą fortunę. Bo gra w edukację finansową nie polega tylko na cięciu wydatków, ale na nauce wykorzystywania każdego napływu pieniędzy jako cegiełki w budowaniu swojej niezależności. A gdy ta wizja się urzeczywistnia, zaczyna się dziać coś o wiele potężniejszego. Przestajesz myśleć jak ocalały i zaczynasz myśleć jak inwestor, a to zmienia absolutnie wszystko. Największa transformacja nie zachodzi w twojej kieszeni, dzieje się w twojej głowie. Kiedy przestaniesz myśleć, jak zapłacić rachunki i zaczniesz myśleć, jak finansować aktywa, które mi płacą, twoja rzeczywistość finansowa zmieni się na zawsze. Ta zmiana mentalna oddziela tych, którzy po prostu przeżywają z miesiąca na miesiąc, od tych, którzy zaczynają po cichu budować swoją fortunę. Nie chodzi o wygraną na loterii, ale o konsekwentne i celowe inwestowanie we własny rozwój. I dla wzmocnienia, inwestowanie to nie tylko umieszczanie pieniędzy na giełdzie. Inwestowanie to kierowanie energii, czasu i zasobów na wszystko, co generuje większą wartość w przyszłości. Może to być kurs edukacji finansowej, biznes poboczny, udział w giełdzie, a nawet zakup sprzętu zwiększającego Twoje dochody. Każda decyzja powinna odpowiadać na proste pytanie: czy to przybliża mnie, czy oddala od mojego celu, jakim jest wzbogacenie się?
Jeśli się zbliży, będzie to inwestycja. Trzymaj się z daleka. To kosztowne odwrócenie uwagi. Kiedy zmienia się umysł, zmienia się zachowanie. A kiedy zmieni się zachowanie, pieniądze zaczną pracować dla ciebie, a nie odwrotnie. Wtedy przestajesz być niewolnikiem swojej pensji i stajesz się architektem tworzenia własnego bogactwa. Dzięki takiemu inteligentnemu podejściu inwestora następnym krokiem będzie przyspieszenie tego wzrostu poprzez zbudowanie aktywów, które wytrzymają ciężką pracę, a ty zaczniesz oddychać wolnością. Kiedy zrozumiesz, że pieniądze mogą działać, gdy śpisz, coś w tobie naprawdę się budzi. Kluczem do tego przyspieszonego pomnażania jest budowanie aktywów. Rzeczy, które z miesiąca na miesiąc sprawiają, że w twojej kieszeni pojawia się więcej pieniędzy. Może to być niewielki portfel akcji dywidendowych, samodzielna firma cyfrowa lub nawet nieruchomości na wynajem. Ważne jest, aby stworzyć źródła, które niezależnie od twojego codziennego wysiłku będą nadal generować dla ciebie bogactwo. Zaczynanie od małych rzeczy jest najbardziej realistyczną i bezpieczną ścieżką. Inwestowanie 200 czy 300 zł miesięcznie w fundusze nieruchomości, zbudowanie wirtualnego sklepu z tanimi produktami czy oferowanie zautomatyzowanej usługi w internecie to przykłady aktywów, które każdy może zbudować, nawet przy minimalnej pensji początkowej. Ważne jest, aby zrozumieć, że każdy zasób jest jak ziarno. Im częściej je zasadzisz i będziesz o nie dbać, tym więcej cienia i owoców będzie miał w przyszłości. To sekret, z którego od kilkudziesięciu lat korzystają polscy miliarderzy i milionerzy. Budując aktywa, zaczynasz doświadczać efektu kuli śnieżnej smart money. I wtedy zmienia się twoje nastawienie. Zamiast wymieniać godziny na złotówki, wymieniasz strategię na sukces. I właśnie wtedy, gdy bieg zacznie się kręcić, nadszedł czas, aby raz na zawsze przejąć kontrolę nad swoją historią i zrobić coś, co wydaje się mało prawdopodobne. Przekształcić 2 lata ukierunkowanych działań w skok finansowy, który wielu osiąga dopiero w ciągu dziesięcioleci. 2 lata. Czy to dużo? Czy to wydaje się mało? Prawda jest taka, że w ciągu 2 lat, stosując właściwe zasady z dyscypliną i inteligencją, możesz pomnożyć swoją początkową pensję przez 10 lub więcej. Tym, co odróżnia tych, którzy generują bogactwo od tych, którzy tylko marzą, jest umiejętność skupiania się na perspektywie długoterminowej podczas codziennego podejmowania działań. Każda inwestycja, każde stworzone źródło pieniędzy, każdy kultywowany nawyk edukacji finansowej, wszystko to buduje niewidzialną fortunę, która nagle staje się rzeczywistością.
Wyobraź sobie, że inwestujesz 500 zł miesięcznie w dobre aktywa, budujesz jedno lub dwa źródła dodatkowego dochodu i systematycznie reinwestujesz zyski. Za 24 miesiące nie tylko będziesz mieć więcej pieniędzy. Będziesz miał coś o wiele potężniejszego. Wolność, pewność siebie i mentalność kogoś, kto już nigdy nie będzie żył za płacę minimalną. W ten sposób miliony Polaków po cichu, z dala od blasku reflektorów, zmieniały swoje historie, tworząc bogactwo tam, gdzie większość widziała jedynie ograniczenia. Teraz wybór należy do ciebie. Możesz spojrzeć na te 2 lata jak na poświęcenie lub jak na największą szansę w swoim życiu, bo zegar i tak tyka. Różnica polega na tym, czy za 2 lata będziesz liczyć tę samą pensję, czy też źródła dochodu, które zbudowałeś. I właśnie temu zaproszeniu do rzeczywistych działań i praktycznych zmian zajmiemy się teraz. Teraz, gdy już rozumiesz, jak można pomnożyć płacę minimalną przez 10 w ciągu zaledwie 2 lat, pozostaje pytanie, co zamierzasz zrobić z tą wiedzą? Czy zamierzasz zamknąć ten film i wrócić do swoich codziennych zajęć? A może zamierzasz raz na zawsze przejąć kontrolę nad swoim życiem finansowym? Bo prawda jest jedna. Ci, którzy zmieniają swoje życie, to nie ci, którzy wiedzą więcej. To ci, którzy wykorzystują to, czego się nauczyli, bez wymówek. Rozejrzyj się wokół. Miliony ludzi w Polsce od lat żyją dokładnie tak samo, czekając, aż coś magicznie się zmieni. Ale magia nie istnieje. To, co istnieje, to konsekwentne działanie każdego dnia kierowane jasną wizją sukcesu. Ci, którzy generują bogactwo, rozumieją, że małe, codzienne kroki, zsumowane, tworzą fortunę, która wydaje się niewiarygodna dla tych, którzy widzą tylko wynik końcowy i nie widzą stojącego za nim cichego wysiłku. Oto wyzwanie. Czy jesteś gotowy robić to, co robią nieliczni, żyć jak niewielu? Jeśli tak, oto one 10 praktycznych działań, że możesz i powinieneś zacząć aplikować już dziś. Utwórz prosty arkusz kalkulacyjny, w którym będziesz rejestrować każdy dzienny wydatek. Pieniądze kontrolowane rosną. Postaw sobie za cel oszczędzanie i inwestowanie co najmniej 10% swoich bieżących dochodów. Żadnych wymówek. Wyszukaj i otwórz rachunek inwestycyjny u bezpiecznego brokera w Polsce. Zainwestuj swoje pierwsze 200 lub 300 zł w ETF-y, takie jak WIG20, aby zacząć generować bogactwo.
Znajdź dodatkowe źródło dochodu, które pasuje do Twojego wolnego czasu. Może odbywać się online lub osobiście. Leja. Bogaty ojciec, biedny ojciec w ciągu maksymalnie 30 dni i zastosuj przynajmniej jedną lekcję. Utwórz fundusz awaryjny w wysokości odpowiadającej 3 miesiącom Twoich wydatków na życie. Daje to władzę decyzyjną. Naucz się odróżniać aktywa od pasywów i inwestuj tylko w to, co przynosi pieniądze do Twojej kieszeni. Reinwestuj wszystkie dodatkowe zyski bez wyjątków przez co najmniej 24 miesiące. Codziennie wizualizuj swoje przyszłe życie w wolności finansowej. To przeprogramowuje Twój umysł, aby mógł podjąć działania. Są to działania praktyczne skierowane do każdego, także tych, którzy obecnie żyją za płacę minimalną. Sekretem nie jest to, ile teraz zarabiasz. To właśnie robisz z każdą złotówką, która przechodzi przez Twoje ręce. Więc teraz powiedz mi, które z tych działań wdrożysz dzisiaj w praktyce? Jak myślisz, który z nich może być początkiem Twojej nowej historii finansowej? Co najważniejsze, czy jesteś gotowy przeżyć następne 2 lata tak, jak nigdy dotąd, aby osiągnąć życie, jakiego większość nigdy nie będzie miała? Skomentuj poniżej. Chcę zobaczyć Twoją decyzję. To jasne. Subskrybuj kanał, aktywuj dzwonek, aby nadal otrzymywać treści, które wprowadzą Cię na ścieżkę wolności finansowej i udostępnij ten film znajomemu, który również zasługuje na zmianę swojego życia. Aha, a jeśli chcesz zagłębić się jeszcze głębiej w wszechświat generowania bogactwa, teraz kliknij następny film, który pojawi się na ekranie, ponieważ Twoja finansowa przyszłość zaczyna się od kolejnego działania, które zdecydujesz się podjąć.